Pierwsza część pomeczowej konferencji prasowej po meczu Arriva Twarde Pierniki Toruń, Muszynianka Domelo Sokół Łańcut. Z nami są Marek Łukomski, trener drużyny Sokoła, także jeden z zawodników Marcin Nowakowski. Na początek prośba do trenera o podsumowanie dzisiejszego meczu w arenie.
Dobry wieczór Państwu. Gratulacje dla drużyny z Torunia. Ciężki gatunkowo mecz, podejrzewam, dla obydwu zespołów, bo tak jak gdzieś oni mówili o tym, my mówiliśmy o tym, mecz za 4 punkty. Dla nas najważniejsze rzeczy chyba wydarzyły się przed meczem i w czasie meczu, że zaczęliśmy mecz bez podstawowego rozgrywającego, później w czasie meczu wypadło nam dwóch zawodników. To jest niesłychane, że wypadło nam dwóch kolejnych zawodników, którzy tak naprawdę mogli jeszcze wspomóc tutaj Marcina na kozłowaniu. Marcin robił co mógł, natomiast Tyler Cheese spięło go mięśnie pleców, szczypa, coś z problemy z pachwiną. No i tak naprawdę walczyliśmy o przetrwanie w tym meczu na tyle, ile się dało. Było widać w pewnym momencie, jak Toruń odjeżdża, brakuje nam powietrza, bo nie mamy tak naprawdę żadnej zmiany. Ale gdzieś do końca później znaleźliśmy jakieś sety, w których zdobywaliśmy punkty, łatwe punkty. Otworzyła nam się troszeczkę gra i myślę, że tak do końca gdzieś cały czas staraliśmy się podgryzać, żeby też ludzie nie odebrali tego, że byliśmy blisko zwycięstwa czy cokolwiek. Natomiast staraliśmy się tutaj podgryzać drużynę z Torunia i do końca nie był to dla nich taki łatwy mecz, bo widzieli, że w pewnym momencie jak zdobyliśmy chyba, nie wiem, 10 punktów albo 11 punktów z jednej zagrywki, to musieli też coś pozmieniać. Natomiast no, my dzisiaj nie zrealizowaliśmy, myślę, że przez tą szerokość składu albo ten wąski skład, nie zrealizowaliśmy jednej rzeczy, która była naszym celem na ten mecz. Szybki atak. Szybki atak, niestety przegraliśmy 23-5, a my założyliśmy sobie, że w tym meczu po wygranej zbiórce, którą wygraliśmy 48-36, że my będziemy mieli z tego dużo łatwych punktów i będziemy się tym napędzali. Niestety jakby ta pierwsza część planu wypaliła, zbiórki, druga część planu niestety nie. Myślę, że jest to powiązane z tymi rzeczami, co powiedziałem na początku wypowiedzi. Natomiast no nic, nie ma co tutaj teraz płakać, trzeba wrócić do pracy i szykować się na kolejne spotkania wyjazdowe. Dziękuję.
Kiedy pan się dowiedział o Sandersie?
O godzinie 14:30 dzisiaj. Tak, dowiedzieliśmy się, że nie zagra w tym meczu. No a mówię, w trakcie meczu to po prostu nam wypadli zawodnicy, którzy drugim kozłującym w drużynie jest Marcin, trzecim kozłującym jest Tyler Cheese, czwartym kozłującym jest Mateusz Szczypiński. No i tych trzech z czterech nam wypadło i Marcin, było widać, że starał się, szarpał tyle, ile mógł, ale no też to nie jest dla niego łatwe zadanie, jeżeli ma na sobie w obronie Tomaszewskiego bądź rozgrywającego drugiego i cały czas jest zmiana na nim, zmiana, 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 zmiana. Nowy rozgrywający wchodzi, też byśmy chcieli, żeby ktoś go odciążył, a było widać, że ci kontuzjowani zawodnicy, no to jak wchodzili, to wyglądali tak, że też oni walczyli po to, żeby przetrwać kolejne sekundy na parkiecie, a to nie o to chodzi, bo jakiś za chwilę pogłębiony uraz i z urazu, który, nie wiem, może być, że będzie przerwa 5 dni, 6 dni, tydzień, zrobi się, że to będzie miesiąc, 2, 3. Tak więc no też musimy tutaj wziąć to pod uwagę. Musieliśmy wziąć to pod uwagę podczas meczu, który był grany po prostu. Dostosować się.
To jest teraz trudny czas na szukanie gracza? Ma pan jakiś backup gdzieś tam w notesie, czy?
No, czas jest na pewno bardzo trudny, bo ja się dowiedziałem o tym 5 godzin temu, tak więc będzie trudny najprawdopodobniej, bo nie byliśmy w stanie nawet zareagować. My tutaj przyjechaliśmy w takim zestawie ludzkim, jaki mamy, najsilniejszy i byliśmy pełni tutaj optymizmu. Myślę, że nie wiem, jak Marcin będzie o tym mówił, to liczyliśmy na to, że zagramy w końcu w komplecie mecz cały, bo gdzieś wypadał nam Biram Faye, gdzieś wypadał nam jeden zawodnik, drugi zawodnik i jechaliśmy tutaj w 9 seniorów plus młody Mikołaj. No niestety nie udało nam się znowu zagrać i mówię, to już później ten splot kolejnych zdarzeń w czasie meczu był taki, jaki był i wynik jest taki, jaki jest. Należy tylko pogratulować drużynie z Torunia.
Tak, a pytam w kontekście kontraktowania gracza następnego, bo no, Sanders, no to była wasza filozofia grania w ogóle w oparciu o tego gracza. Trudno będzie go zastąpić i pytanie, czy ma pan jakiś gdzieś tam już, no wiadomo, że nie mógł pan zareagować wcześniej, bo dzisiaj pan się dowiedział, ale być może ma pan jakąś listę, powiedzmy, zawodników, których byli rozpatrywani jeszcze wcześniej.
Nie, nie mam listy jeszcze zawodników na tą pozycję, bo tak jak Pan mówi, to był nasz lider, zawodnik, który był bardzo ważnym ogniwem, no to nie szukaliśmy wcześniej za niego zawodnika albo listy nie robiliśmy, żeby zastąpić zawodnika, który jest naszym liderem. To tak jakby, że po prostu kolej rzeczy powoduje, że dzisiaj, jak będziemy już wracali, siadamy do pracy i będziemy szukali zastępstwa. I czy, bo Pan spytał, czy łatwo, jeszcze nie wiem tego, bo tak jak odpowiedziałem, że no nie wertowaliśmy rynku na tych pozycjach.
Dziękuję.
Dziękuję.
Dziękujemy trenerze. Marcin Nowakowski, no, tak jak trener powiedział, dzisiaj się natyrałeś na parkiecie, jak to się mówi. Czego zabrakło do zwycięstwa twoim zdaniem?
Dobry wieczór wszystkim. No myślę, że trener bardzo wyczerpał wypowiedź na temat tego meczu. Mieliśmy swoje założenia i zbudowany plan na ten mecz. O godzinie 14 posypał się kawałkiem, a później w trakcie meczu posypał się już tak naprawdę całkowicie. Oglądaliście Państwo mecz. Momentami graliśmy tak naprawdę na boisku dwoma nominalnymi <clears throat> środkowymi i dwoma nominalnymi czwórkami, więc ten mecz tak naprawdę był bardzo ciężki. Pierwsza kwarta jeszcze gdzieś trzymaliśmy się w meczu, widać druga kwarta tak naprawdę ustawiła troszeczkę mecz, później musieliśmy już gonić i ciężko było wrócić do meczu. Wiem, że po takiej porażce ciężko powiedzieć i pochwalić zespół, ale ja jako najstarszy zawodnik w zespole chcę pochwalić cały nasz zespół, bo się nie poddaliśmy, walczyliśmy do końca i mimo tych problemów naprawdę staraliśmy się jeszcze przechylić szalę zwycięstwa na naszą korzyść. Nie pozostaje nam nic innego niż <laughs> przepraszam, niż scementować się po tej porażce i wrócić do domu, wyczyścić głowy i starać się skoncentrować na następnych meczach.
Tak jest. Dziękuję bardzo. Życzę szerokiej drogi do Łańcuta.
Dziękujemy.
Druga część pomeczowej konferencji prasowej po meczu Arriva Twarde Pierniki, Muszynianka, Domelo, Sokół Łańcut. Second part of the press conference after the game Twarde Pierniki versus Sokół Łańcut. Bartosz Diduszko, jeden z zawodników, jest z nami, a także trener gospodarzy Srdjan Subotić. Na początek gratulacje dla trenera i dla zawodników za to zwycięstwo. Bartek, powiedz, co dzisiaj przeważyło na szale na waszą korzyść, że udało się ten mecz wygrać?
Na pewno dzisiejszy mecz nie był może jakimś pokazem ofensywnej koszykówki. Dużo niecelnych rzutów, dosyć niska skuteczność nasza za 3 punkty, ale co na pewno cieszy to, że postawiliśmy się fizycznie drużynie z Sokoła i jakby ustaliliśmy swoje warunki u siebie. I no możemy powiedzieć, że za wyjątkiem tej pierwszej kwarty, gdzie jeszcze goniliśmy ten wynik, jakby nie byliśmy może do końca skoncentrowani od początku na 100%, resztę 3 kwarty powiedzmy, że było gdzieś tam pod kontrolą i z tego się cieszymy. No na pewno może cieszyć, widzę, że Mate miał 16 zbiórek, wow.
Tak jest. Dennis Rodman.
Tak, Dennis Rodman. I to pokazuje, że każdy u nas w drużynie zna swoją rolę. Nie każdy musi punkty rzucać, nie każdy będzie najlepiej punktującym shooterem i każdy u nas powoli tą rolę odnajduje i pod tym kątem wydaje mi się, że wyglądamy coraz lepiej.
Okej, dziękuję bardzo. Czy są pytania do Bartka?
Dzięki.
Okej, ja dziękuję.
Bez pytań. Okej. Bartek, dziękujemy bardzo.
Mhm. Okay, dzięki. Żebym nie urwał, bo to pewnie drogi sprzęt, co?
O, myślę, że stać klub.
No, zapłaci.
<laughs> Dzięki.
Okay, Coach Srdjan Subotić, congratulations for this big win tonight in Arena Toruń. What was the key to success tonight?
I know it was great team effort. Everybody gave. Somebody points, somebody rebound, somebody assist, somebody defense. Good minutes from everybody that played. So it was tough win. We know it won't be easy. It's going to be nervous. It was too nervous in the beginning. We practiced really good this week, and then it was totally opposite in the start. But then in second quarter, where we start defending and running, easy points, really fast basketball, and that's how we looked this week. So we just needed to let it go, to play like we worked on, and I think that was the key. When we took some chains off, then at some point we play really good basketball. We know, as a team, we know what's our quality, we know we need to defend to get wins, we know our roster, so Overall, I think at the end it was a good game and we got what was needed, real big win for us.
Okay, we win, but we lose rebounds 48 to 33, 36.
Yeah.
It's not a problem for you?
Yeah, of course, we see that Mate contributes too much in rebound, so we need also everybody to help in that area.
Yeah.
At the end, it was, you know, they took some fast shots and something, so they grabbed some rebounds from that. But that's some part we need to be better. And of course, we had 4 or 5 turnovers in a row in fourth quarter when we let them come, because otherwise I think we could win even with a bigger margin if we didn't give them a couple turnovers and for easy baskets.
Yeah, I understand. What happened with Trey Dix? Only 2 points and only 17 minutes.
Yeah, he started, he didn't find his rhythm, missed the shot, so, but it's important the team won, so we hope in the future everybody we contribute, so it's for us it's most important we take this win.
Okay, thank you very much.
Coach, 4 wins. Are you satisfied with start season?
If before the season, I think we will be satisfied for sure. We know how hard it is for us to win. Everybody expected us to be dead last with hard any win, so that was expected. But we believed that we can do well now after this couple of games that we play really good. For example, Legia, also in Gdynia, where we are close. We would like to have maybe one more win, but I think if somebody said before season, this will be really okay.
What do you want to improve?
Our offense sometimes still struggles. Something is quality, something is we need to get more fluid. On the beginning, we work more in defense because I think that's where I can give the most in this kind of team, and that's how these teams from the bottom of the table need to play. First, you can go up and down and against high quality teams and just go with them and try to score more. So we need to find a way to slow them down and to play. So of course our offense can be better, but I think the most important is now we have team, the guys that really try every game. So sometimes we are able to win some games, maybe, some possessions, some decisions for everybody can give us more wins, but I think the team is playing almost close to the potential, what the best we can do. So that's I think the most important thing, and that's the only thing we can do, try to play the best that we can.
Do you consider any change?
Right now, we don't know, this situation with Rakoc made us a little problem, so we'll see how it goes in next weeks, how the team looks. So nothing at this moment.
Okay, thank you.
Okay, thank you very much.
Thank you.